Dzień dobry kochani. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam troszeczkę inny ryż niż w poprzednim <clears throat> filmiku. Tutaj mamy ryż pojedynczy robiony naokoło, natomiast tutaj tym kolorem czerwonym jest ryż podwójny robiony naokoło. Zobaczcie, czym on się różni. Ten ryż jest po prostu drobniejszy. Przejścia są w każdym rządku. Tutaj, jak widzicie, jest troszeczkę luźniej i przejścia są co drugi rząd. Jak wykonać taki ryż pojedynczy pokazywałam w poprzednim filmiku, natomiast dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać taki ryż podwójny robiony naokoło. Dziękuję bardzo i zapraszam na film. I zaczynamy robić ryż podwójny w robótce naokoło. Jak robimy? Zupełnie tak samo jak robiliśmy ryż pojedynczy, tylko że zmieniamy układ oczek co drugi rząd, a nie w każdym rządku. I przerabiamy. Pierwszy rządek przerabiamy nad oczkami prawymi oczka lewe. U mnie, jak widzicie, jest to łapanie oczek lewych za przednią nóżkę, oczek prawych za tylną nóżkę, czyli tak, żeby oczko było otwarte. Widzicie? Dlatego, że oczko tutaj, nitka musi być tu przy lewych, a za robótką przy prawych. Przed robótką przy lewych oczkach, za robótką przy prawych oczkach. I tak przerabiamy Do końca rządka. Ja już nie robię bardzo pomalutku, dlatego że już to wszystko znacie, umiecie robić. Jeżeli dla kogoś jest za szybko, może zawsze sobie zmniejszyć szybkość, zwolnić sobie filmik albo wrócić do poprzednich filmików, gdzie dokładnie omawiamy przerabianie oczek. I teraz robimy drugą stronę. Metoda Magic Loop też już była omawiana w filmiku, także spokojnie możecie sobie wrócić, jak robić Magic Loopem naokoło. Przerabiamy jeszcze raz ryżem pojedynczym. Tak, i teraz rozpoczniemy już. O, przerabiamy do końca. Tutaj zmieniałam sobie, jak widzicie, nitkę. Jak wiązać supełek też macie na innym filmiku, a ja tutaj akurat supełka nie wiązałam. Nieraz robię w taki sposób jak tutaj, że nie wiążę supełka, ale to Wam pokażę kiedyś, jak taką metodą robię. I teraz co robimy? Teraz robimy oczka prawe nad prawymi, lewe nad lewymi, tak jak przy ściągaczu. I teraz poprzednio łapałam, wbijałam drut od prawej do lewej, a teraz muszę wbić od lewej w ten sposób, żeby otworzyć oczko, bo tu muszę wykonać, zobaczcie, w poprzednim rządku miałam oczko prawe, tu jest oczko lewe, tu jest oczko prawe i muszę wykonać oczko prawe. Tu muszę wykonać oczko lewe, wbijam się w ten sposób od lewej strony, tutaj od lewej strony, tak żeby to oczko było otwarte i przerabiam. I znowu wbijam się od lewej, łapię za przednią nóżkę. Nie mogę złapać tak za przednią nóżkę, bo bym musiała zrobić oczko lewe, bo nie miałabym jak złapać nitki. Tutaj oczko prawe robię w taki sposób, żeby mieć otwarte oczko i przerabiam. I tak robię calusieńkie okrążenie. Oczka prawe robię nad prawymi, oczka lewe robię nad lewymi. Zupełnie identycznie łapię oczka, jak przy ściągaczu robionym naokoło. Także jeżeli coś nie rozumiecie, wróćcie sobie do filmiku ściągacz robiony naokoło.
I robię, to jest pierwsza strona, jedna strona okrążenia, połowę okrążenia, a za chwilę odwrócę robótkę tutaj i będę robiła drugą stronę okrążenia oczkami, tak jak schodzą mi z drutu. Czyli teraz robię oczko prawe, oczko lewe. O, oczko prawe, oczko lewe. Wbijam się, zobaczcie, od lewej, od tu, od tej strony. O, otwieram oczko. W ten sposób otwieram oczko i przerabiam tak calusieńkie okrążenie. Do końca okrążenia. I teraz będę musiała znowu zmienić sposób, czyli teraz oczka prawe łapię za przednią nóżkę, oczka lewe za tylną nóżkę i przerabiam. I w kolejnym okrążeniu będę musiała zrobić oczka prawe nad lewymi, oczka lewe nad prawymi. Przyglądamy się, jakie tu mamy oczko. Tu mamy oczko prawe, czyli robię oczko lewe i zobaczcie, muszę w ten sposób od prawej do lewej się wbijam. W ten sposób, żeby oczko było otwarte i przerabiam. O, a teraz łapię odwrotnie znowu. Oczko prawe, bo tu miałam lewe, czyli oczko prawe, łapię za tylną nóżkę i przerabiam. I tu jest, jeżeli nauczycie się, że tylko łapiemy za nóżkę przednią albo za nóżkę tylną, nie. Musimy patrzeć, żeby oczko było otwarte. I wtedy wyjdzie nam piękny, piękny ryż. Zobaczcie, ja zmieniam. Tu mam oczko lewe, to robię oczko prawe. Tu mam oczko prawe, to robię oczko lewe. I tak robię całe okrążenie, po czym znowu będę robiła tak, jak oczka schodzą z drutu. Zrobię kilka rządków i pokażę Wam efekt. Ja już wykonałam kawałek poza kamerą wzór ryż podwójny.
Na czym polega różnica między pojedynczym a podwójnym, tłumaczyłam przed chwileczką, a teraz jeszcze raz pomalutku Wam pokażę, jak przerabiamy oczka. W ryżu pojedynczym, w ryżu podwójnym robionym na płasko przerabialiśmy oczka zupełnie inaczej, natomiast w robótce naokoło przerabiamy też zupełnie inaczej. Zobaczcie, tutaj teraz musimy robić nad oczka, tu mamy dwa rządki już prawe, czyli teraz musimy zrobić rządek, tu to musi być oczko lewe, tutaj są dwa oczka lewe, czyli przechodzimy na oczko prawe. Tutaj mamy dwa oczka prawe, dwa rządki prawe, czyli robimy oczko lewe. Tu mamy raz, dwa, zobaczcie, takie dwie kreseczki, raz, dwa, czyli dwa rządki lewe, czyli teraz prawe. I wykonujemy tak całe okrążenie, natomiast poprzednie okrążenie będziemy wykonywali tak, jak oczka schodzą z drutu. Jeszcze raz, co to są oczka, co to znaczy, że przerabiamy oczka, jak schodzą z drutu? To znaczy, że nad oczkami prawymi robimy oczka prawe, nad oczkami lewymi oczka lewe. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne filmiki, gdzie będę Wam pokazywała różne inne wzory oraz różne tajniki robienia na drutach, oczywiście od czasu do czasu na szydełku. Dziękuję bardzo i do usłyszenia. Bye!